Comme un ninja, ja, ja, il est parti comme un ninja, ja, ja, il est parti.
I siema mobilki, z tej strony Franek Makuwa, yo! Dzisiaj jedziemy sobie do Wrocławia po odbiór ciężarówki marki Volvo. Na miejscu zobaczycie, jaka ciężarówka. Pojazd piękny, bardzo pięknie, szczegółowo zrobiony. Tak, jakieś urywki z trasy wam zrobię, ale takie, że po prostu nie będą slow-mo, tylko się tam gdzieś będę zatrzymywał po drodze. Powiem jedno, będzie super, więc ja się chwilowo, ludzie, z wami rozłączam. No i za chwilę się widzimy na miejscu. Dobrze, ludzie, ja już jestem znowu. Tak, stanąłem sobie na chwilę na stacji, na benzie, tak zwanie. Zostało mi ile? 196 km. Jeszcze trochę jest. Włączę radio, muzyczkę i pojedziemy chwilę razem, no.
No pensaba enamorarme hasta que te conocí.
Jak ja lubię tą piosenkę.
Todo pa' conquistarte, aprendo español por ti, para demostrar que te quiero.
Cofaj, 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 cofaj.
Te regalaría
Ale farcik. Teraz nie złapali ludzie.
cinco vientos.
Dobra, mam pomysł.
Un poco de ti, poco de mí, bailando pegadito así. Un poco de mí, poco de ti.
XD.
Hello, Bella,
Hamulca nie miałem. No puść tam mnie, ludzie. Kurde, ręcznego, ludzie, wyłączam, bo mi się auto toczy. Coś z hamulcami chyba. Nie rozejrzałem się, ale rura.
Cómo explicarte lo tanto que te deseo, cómo decirte que te quiero sin palabreo. Solo un meneo, solo un meneo, pa' que no te olvides la palabra del chanteo. Por eso digo hola, dímelo que al hola. Usted está muy bonita pa' estar bailando sola. Y ahora me dijeron que ahora las solteras están de moda, pero conmigo te enamoras.
Już nie mogę się, ludzie, doczekać mojego nowego Volva do firmy. Jak ja wyprzedzam, ale wstyd. Ale wstyd. Ale wstyd, ludzie. No i mi mrugli.
Nie więc. Za chwilę widzimy się już na miejscu. I witam was znowu, ludzie. Tak, już wjeżdżamy na Wrocław. Tylko nie no, Volvo jest piękne. Jeszcze raz mówię, Volvo jest po prostu miodzio. Tak nie mogę się doczekać. Po prostu nie mogę wytrzymać. Już tak pruję, ludzie, do tego Volva. Hamulec, hamulec, hamulec. Jaki fart, że nie uderzyłem w gościa. Ta osobówka ma chyba wstecznego od ciężarówki.
Czy ktoś wie, jak na imię ma dziewczyna z sąsiedniej ulicy?
O.
Ona w mym sercu ciągle gra. Muzykę to niech każdy słyszy.
Oni tam mają ciężarówkę, ludzie, tam schowaną w środku. Nie będzie czekała na dworze, bo jest tak nawalona rzeczami. Nie będzie czekała. O Jezu. Nie tak. Jest tak wycyckana, za przeproszeniem, bez urazy. Wycyckana, tak jest odwalona, że stoi w środku, żeby nikt nie zapieprzył. Za przeproszeniem. Trochę mnie kosztowała, ale później wam, ludzie, teraz nie będę mówił ceny, później powiem. Jak już będziemy siedzieć w ciężarówce.
Każdego dnia spotykam ją.
O, jaci, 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 jaci.
Co muszę zrobić, by być z nią?
Chwila.
Nie umiem już tak dłużej żyć. Ja chciałbym tylko przy niej być.
Hamulec, hamulec.
Czy ktoś wie, jak na imię ma dziewczyna z sąsiedniej ulicy?
Dobra, jak widzicie, nie mam jakiegoś tam Passata, jakiejś tam Bety, tylko piękna Skoda. Abym sobie mógł. A może kiedyś, ludzie, załatwię sobie nową furę. To będzie to może Mustang.
Sąsiedniej ulicy. Ona w mym sercu ciągle gra. Czy mnie słyszy?
O, dzięki, puszczają mnie. Tak, ludzie, tam ciężarówka jest w środku. Tak, ja, ludzie, idę spisać dokumenty i zaparkuję pięknie. Pokazuję, że jest zamknięta, ale jest ale mi otworzą za chwilę. Tak. Za chwilę widzimy się w ciężarówce. Jak już wszystko będę miał dokumenty podpisane.
Lecz nadal nie wiem, jak ją zwą.
I miodzio. Więc ludzie, ja się za chwilę z wami widzę i yo! I ludzie, jesteśmy już po zakupie, jeszcze podjechałem, żeby topograf sprawdzili. I oto jest ta bestia. Musieliśmy parę kasy podniosę. Widzicie, jaka bestia. Na ten znaczek 420 się nie patrzcie, bo to ma 500 koni auto. Mogę pokazać. Widzieliście 500 koni mechanicznych. Tylko tam jest 420 napisane i się nie da tego zmienić, więc smutek. Ale jest dobrze. Ludzie, poczekajcie. Wyłączę muzyczkę, podgłoszę na moment grę i zobaczycie, jakie to Volvo ma piękne dźwięki. I słuchajcie. Jak widzicie, ludzie, piękne dźwięki wydaje ten pojazd marki Volvo. Jak mówiłem, jest wycyckany. Proszę, środek. Jeszcze raz z zewnątrz. Konwoj Exceptional piszę, bo będę większe zestawy woził. Ale to chwilowo nieważne. Tak, poszukamy teraz, ludzie. O, czekajcie, tylko grę sobie zapiszę. No tak, to jest mój nowy save. Nie pokazywałem taboru, to pokażę. Moment. Tak. Chwilowo to ja chyba, ludzie, wiecie gdzie pojadę. Pojadę po prostu gdzieś sobie tirem. No Volvem po prostu. A na Hanower pójdę. O tak. 600 km około. Teraz, ludzie, będę nagrywał trasę. Startujemy. Ogólnie tir jest Volvo samo. Jest od SCS-a. Moment, bo coś się szybą dzieje. Volvo jest od SCS-a, ale dużo modów było wpakowane. Czyli pack Deronkos, czyli dźwięki V8, które też klakson dodają.
Zapomniałem wam tabor pokazać, ale tabor to już na jakiejś pauzie pokażę. To no si, koko krej, koko krej. O jacie. A na fizykę, ludzie, to ja mam moda Advanced Physics. Jak chcecie jego mieć, no to albo wejdźcie sobie na Steama, albo po prostu wejdźcie sobie do youtubera MySocial24 i tam w modach, czy tam top 5 modów na fizykę, to tam sobie możecie ściągnąć. Piękne auto. O, widzicie te ledy fajne? A na bombach już pojedzie. Oczywiście mam, ludzie, też moda Volvo FH, nie moda, tylko dodatek DLC Volvo FH Tuning Pack. Hamuj! Coś mam w tych ciężarówkach z hamulcami. Widzieliście to? Chyba zmienię na klawiaturę. Coś tu się dziwnego dzieje. Albo w sumie niech będzie na tym. Ta fizyka to robi. Ta fizyka, ludzie czasem tak umie zdenerwować, że ja cię kręcę. Bella, candy pony Bella, candy pony Bella, Bella. O, widzicie? Nawet mam iPhone'a, nawigację. A tu normalną. Piękne wykończenie ciężarówki. Wow. O jejciu, ludzie, zapomniałem w sumie, ile kosztowała. Ale później powiem wam, pokażę ludzie wam cenę, za którą można sprzedać pojazd. Ten oto Volvo piękny. Ja cię! Ile tutaj policji jeździ.
Chyba bym zszedł na lewy pas, ale ktoś się pewno Oplem... To jest chyba Opel czeka. No ja cię kręcę. Widzicie ludzie, co za policja tutaj jest. A zjadę już na prawy pas. Cię, jak ja nie lubię. Jak mnie ta policja wkurza, jak macie ludzie zwiększony ruch drogowy, macie modę na te dodatkowe, to tak to umie zdenerwować, że ja cię pierdzielę po prostu. Tak to wkurza. Na niebie pełnią gwiazd, a jedna z nich to ta. Ludzie, piszcie, na ile wam się to Volvo podoba. Ja się zdenerwuję zaraz na tą fizykę. Od 1 do 10 piszcie o tym Volvo. Na ile je oceniacie w komentarzach. Bo według mnie to ono jest... No, a w sumie... No 9 na 10. 8, 9 na 10, bo tamten jest inaczej, jeszcze małe błędy gry. Takie jak tutaj widzicie, tamto o Poland. Błąd tutaj oto. To się też nie zacięło się to. Więc to też jest błąd. Ale poza tym to chyba inaczej chyba. O 92 idę. Aż bym przyspieszył. Razy tylko ludzie podgłaszałem tutaj w grze. A. Nie, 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 nie. O!
Teraz już wszystko wiem, bawię grubo się w Ameryce.
USA, gdzieś pod palmami raj. Mówili jedź, bo tam podobno życie. O, to był przepiękny czas, życie więc miło w nas. Pamiętasz miłość nas, świta nas, świta nas. 9. Tak, na dzisiaj to dolecimy do Hanowera i kończymy trasę. Tak krótko będzie dzisiaj sobie. A w sumie Za krótko to zrobiłem, tak. Widzimy się, ludzie, po prostu już w Hanowerze. Na 3, 2, 1 i jesteśmy w Hanowerze. Mogę pokazać. Jesteśmy, mamy kilometr do dojechania. Szybko na... U was to jest jakiś moment, ale u mnie to trochę zajęło jednak. I to trochę dużo zajęło. O, nie pamiętałem, że był dealer Scanii tutaj w Hanowerze. Mogę wam, może kupimy kiedyś, ludzie, Scanię 164L. Bo w sumie to ja mam już jedną Scanię 164L z V8 silnikiem. Startujcie. Ja wyłączam muzyczkę. Zaparkujemy pięknie obok Scanii. I podgłoszę muzykę, więc... Albo nie muzykę, tylko to o ciężarówkę. Więc ludzie, ja już się żegnam. W sumie. No i cześć!